Słońce. W taki dzień, zamiast cieszyć się życiem, musiałyśmy rozważać nasze problemy. Aż nagle los się do mnie uśmiechnął, bo kiedy przechodziłyśmy koło gimnazjum, zobaczyłam jakiegoś chłopaka. Musiał być nowy w naszym mieście, dopiero co przeprowadzony, bo nigdy wcześniej go tu nie widziałam. Poza tym był niesamowicie wręcz przystojny. I aż trudno uwierzyć, w ogóle nie zwrócił uwagi na Paulinę. Tylko na mnie. Myślę, że to z powodu moich włosów, które wreszcie udało mi się zapuścić. Teraz noszę taki kucyk z tyłu głowy i wyglądam w nim bardzo kobieco. I każdy już na pierwszy rzut oka widzi, że jestem dziewczyną. Dlatego chłopak puścił do mnie oczko i powiedział, że chciałby porozmawiać ze mną na osobności. Byłam ogromnie dumna i patrzyłam na Paulinę z góry. Chociaż to bardzo trudne, bo Paulina jest strasznie wysoka. Ostatnio zrobiła się najwyższa w klasie. Mama Pauliny mówi, że Paulina jest przerośnięta. A chłopak pociągnął mnie na bok i powiedział: Hej, od dzisiaj masz u mnie wszystkie spinery, jakie znajdę w chipsach. Tutaj zawiesił na chwilę głos, aby zobaczyć, jakie to na mnie zrobiło wrażenie. Poczułam się ogromnie szczęśliwa, bo takie słowa to dowód największego uwielbienia. Ale nie dałam tego po sobie poznać. Niech sobie nie myśli. Bo wiesz, dzisiaj w gimnazjum jest dyskoteka i obiecuję ci te spinery, jeżeli przyprowadzisz mi na nią swoją starszą siostrę. Czy ona chodzi do naszego gimnazjum? Trochę mnie zdziwiły te słowa, bo przecież ja nie mam starszej siostry, tylko młodszego brata i powiedziałam mu o tym, a on na to, że raczej młodsi bracia go nie interesują. Za to bardzo go zainteresowała moja starsza siostra. O, tamta! I dyskretnie pokazał palcem na Paulinę. I dodał, że mam fajną fryzurę, bo on też miał kucyk, zupełnie jak ja. Po czym pomachał do Pauliny i krzyknął, że ma fajnego braciszka. I klepnął mnie w plecy, po czym znów puścił do mnie oczko i pożegnał się. No to cześć, chłopie. Tylko pamiętaj o naszej umowie.
Wróciłam do Pauliny, która w ogóle nie była zainteresowana, o czym gadałam z tym chłopakiem. Tylko dalej chciała narzekać. Ale ja już nie chciałam. Byłam wściekła. Już nie miałyśmy wspólnego toku rozumowania. Na szczęście zaraz doszłyśmy do domu Pauliny, bo już nie mogłam na nią patrzeć. Jednak im bardziej zbliżałam się do swojego domu, tym bardziej moja złość zamieniała się w smutek. Gdy wreszcie stanęłam w drzwiach, w moich oczach zrobiło się zupełnie mokro. Co się stało? Spytała mama. Więc zaczęłam płakać i powiedziałam, że mam chyba Marsa w jakimś trygonie i Saturna w opozycji. Tak mówi babcia Teresa, kiedy coś się jej nie uda, bo ona szaleje na punkcie horoskopu. I to był najgorszy dzień mojego życia. W ogóle cały rok był zły. Zwaliły się na mnie wszystkie nieszczęścia. Na pewno przez ten trygon. I pewnie dlatego dostanę zero punktów ze sprawdzianu, bo to był sprawdzian z całego roku. I po co się tyle męczyłam, żeby zapuścić te włosy, skoro i tak wszyscy mają mnie za chłopaka. Paulina jest podła i już się nigdy więcej do niej nie odezwę. I wcale nie mam ochoty mówić dalej tego tekstu.